Dzień dobry wszystkim. Tym razem mamy BMW M5 E60 na typowy serwis w tym aucie, mianowicie wymiana panewek. No i oczywiście standardowo, jak to w tym aucie, podwieszamy silnik, odkręcamy kilka gadżetów, między innymi puszki filtrów, alternator, wentylator. Oczywiście odkręcamy przedni wózek, opuszczamy go. Odkręcamy miskę olejową i w ten sposób uzyskujemy dwa pojemniki po zupce śrubek. A następnie dobieramy się do panewek, oczywiście wcześniej zdejmując pompę olejową ze smokiem. Oczywiście zanim dobierzecie się do panewek, które tutaj mam schowane pod tą szmatką, jeszcze chwilę Was podtrzymam w niepewności. Najpierw zanim to wszystko wykonacie, pobieracie próbkę oleju do sprawdzenia. Zobaczcie. Tutaj olej, no co, jest ciemny, zużyty, ma taki delikatnie przypalony zapach, ale nie ma w nim jakichś smug i nie widać tutaj opiłków metalu. Oczywiście bierzemy filtr oleju do kontroli. Ja go za chwilę rozetnę i tutaj, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Teraz sobie ten filterek rozetnę. Rozciągnę go tutaj wzdłuż, żeby zobaczyć właśnie, jak to tam wygląda, czy jakieś opiłki metalu tam są. Generalnie co do zasady, w takich autach jak te, oczywiście w każdym zawsze warto sobie tam spojrzeć na ten filtr, obejrzeć go. Gdzieś tam jak jest taka możliwość, to troszeczkę próbki tego oleju pobrać sobie, obejrzeć to, zobaczyć, czy nie ma tam jakichś śladów opiłków, czy nie ma jakichś takich charakterystycznych smug metalicznych w tym oleju, żeby po prostu wiedzieć, w jakim stanie mamy silnik. Tutaj bardzo często jest tak, że silnik nawet nie zdradza żadnych objawów zużycia panewek czy innych elementów, bo przecież tam w silniku jest cała masa rzeczy, które mogą się zacierać, wycierać i powodować to, że w oleju znajdują się jakieś opiłki metaliczne. Także co do zasady zawsze warto sobie tam obejrzeć ten filterek, żeby mieć po prostu spokój i pewność, że nic się tam złego nie dzieje z naszym silnikiem.
O. Mamy już tutaj rozcięty filterek. Rozkładamy go, rozciągamy wzdłuż. No i powiem Wam, że filterek wygląda idealnie. Nie ma tutaj absolutnie żadnych śladów zużycia mechanicznego silnika. Jakiegoś zacierania się, przycierania, wycierania czy czegokolwiek takiego. Dobra, chwila prawdy. Zobaczcie. Tutaj jest po prostu czysto. Absolutnie nic tu nie widać. Nic się tu nie połyskuje, ani żadnego złota nie znalazłem, ani srebrnych opiłków. Można by uznać, że silnik jest w idealnym stanie, że nic mu absolutnie nie dolega. Niepotrzebnie tak naprawdę przyjechał na wymianę panewek. Prawda jest taka, że co do zasady w silnikach, które mają oznaczenie S, należy te panewki obligatoryjnie wymieniać, nie, co do zasady nie później niż przy 100 tysiącach przebiegu. Oczywiście to zależy wszystko od tego, jak auto było użytkowane. Czy było na zimno tam po prostu, czy silnik był rozgrzewany, zanim był wykorzystywany ekstremalnie, czy też po takiej ostrzej sportowej jeździe był wystudzony, zanim został silnik zgaszony. Bo to też ma bardzo duże znaczenie, bo dlatego, że olej, który pracuje w temperaturze roboczej, tam zadanej, czyli tam powiedzmy około 90 stopni, zależy to oczywiście w każdym silniku inaczej, każdy producent inaczej tam to skonstruował. Natomiast w momencie, kiedy auto jeździ w warunkach ekstremalnych, kiedy sobie tam pofolgujemy z tym gazem, no to należy silnik wystudzić, dlatego że olej w tym momencie pracuje w znacznie wyższej temperaturze niż ta temperatura robocza zadana fabrycznie. No i co? I to powoduje, że on się przypala, osadza się na ściankach. On też traci film olejowy na panewkach, na cylindrach i na tych wszystkich innych elementach, które mają bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o smarowanie, o film olejowy, o tarcie i zużywanie się tych metalowych elementów.
Kolejna chwila prawdy. Zobaczcie, odkrywamy. Proszę bardzo. Tak to wygląda w tym silniku. Szczerze mówiąc, po oleju, po filtrze oleju, absolutnie nie spodziewałbym się takiego efektu. Tutaj w zasadzie auto przyjechało w ostatnim momencie, to jest ostatni gwizdek na wymianę panewek. Wał na całe szczęście wygląda idealnie, nie ma tam żadnych mikrorys, żadnych smug, żadnych takich śladów zużycia mechanicznego. Prawdopodobnie dlatego, że ta miedź się po prostu tutaj pokazała, ale jeszcze się nie złuszczyła. No właśnie, czy zastanawialiście się kiedykolwiek, dlaczego panewki są miedziowane pod tą warstwą pierwszą, tą adaptacyjną, tą powiedzmy sobie ścierną? Powierzchnię najczęściej miedziuje się w celu na przykład nałożenia chromu. Na przykład jeżeli mamy jakiś element karoserii, zderzak, jakąś klamkę, czy pióro wycieraczki, ramię wycieraczki, które chcemy pochromować, to najpierw należy je pokryć miedzią, inaczej nie nałożymy chromu czy też niklu. Natomiast panewka jest w zupełnie innym celu miedziowana. Konstrukcja panewki jest taka, że najpierw jest ta gruba część stalowa, która jest jakby tą główną częścią panewki, potem jest miedź, a na samym wierzchu jest nakładana warstwa metaliczna, która ma za zadanie utrzymać film olejowy <clears throat> i wytrzymać to obciążenie korbowodu tej pracy silnika w momencie spalania. W tym momencie, kiedy jest to największe obciążenie, uderzenie na wał. Dlaczego właśnie miedziuje się panewkę pod tą warstwą adaptacyjną, tak zwaną, która ma zachować ten film olejowy i wytrzymać to obciążenie? W takim celu, żeby ta warstwa miedzi, ona ma się ułożyć w momencie, kiedy dokręcamy panewki, korbowody, czy też stopy główne do bloku, do wału, po to, żeby ona się ułożyła. W tym konkretnym przypadku skręcamy korbowody w trzech etapach. Najpierw tam jedną wartością newtonometra, potem drugą wartością newtonometra i trzecia wartość to jest kąt. Skręcamy kątem. To należy powtórzyć trzykrotnie.
Skręcamy raz, drugi, trzeci kątem, odpuszczamy i tą czynność powtarzamy trzykrotnie, właśnie po to, żeby panewka na tej miedzianej części, tutaj ładnie widać, dużo tej miedzi wyszło na wierzch, po to, żeby na tej miedzianej części ta panewka się ułożyła. Właśnie <clears throat> dlatego nawet jeżeli bym te panewki odkręcił, tak jak tutaj Sebuś niedawno miał taką sytuację w silniku, wymieniał panewki, panewki były w idealnym stanie, no i można by teoretycznie uznać, że panewki, no nie ma potrzeby ich wymieniać, skoro są w ogóle niezużyte, nie widać żadnych śladów zużycia. No nic bardziej mylnego, właśnie dlatego zaleca się, powinno się wymieniać panewki każdorazowo, jeżeli je odkręcimy, to już nie powinniśmy zakładać ich z powrotem, dlatego że ta panewka drugi raz nie ułoży się tak samo i jest większe prawdopodobieństwo, że ona będzie miała większy luz, zacznie stukać, wytraci ten film olejowy, to ciasne pasowanie. W starszych silnikach skręcało się korbowody na 55 Nm, korby główne, panewki główne skręcało się na 65 Nm i to wystarczało. No tyle, że te starsze silniki nie miały tak ciasnego pasowania, dlatego też bardzo często pracowały na olejach mineralnych i półsyntetycznych, takich 15-40 czy 10W40. Natomiast te współczesne silniki coraz częściej pracują na przykład na oleju 0W40. Tych olei jest oczywiście cała gama, ale to takie najlepsze porównanie jest. Dlatego tutaj bardzo ważne jest to, żeby te panewki skręcić dokładnie i żeby one się tutaj ułożyły na tej miedzianej części schowanej pod tą warstwą adaptacyjną, tą, która właśnie ma bezpośredni kontakt z wałem. Dlatego też ja na przykład tam kiedyś ktoś pod filmem Dzień jak co dzień zadał pytanie, dlaczego smarujemy panewki obustronnie olejem. Zawsze właśnie smaruję obustronnie, tak żeby <clears throat> ta panewka miała szansę się dokładnie ułożyć. Ona wtedy dostaje tutaj też poślizgu z tej strony. To są mikronowe części, mikronowe ruchy tej panewki w momencie dokręcania, dlatego ja jej ułatwiam to ułożenie poprzez tutaj smarowanie obydwu części olejem, żeby tego poślizgu miała, żeby ona miała szansę się idealnie ułożyć.
Właśnie z tego samego powodu, kiedy wymieniacie olej i na korku oleju macie miedzianą czy też aluminiową podkładkę, nie zakładacie jej z powrotem, tylko wymieniacie na nową, dlatego że ta podkładka, ona się drugi raz już nie ułoży. To jest najprostsza droga do zerwania gwintu w misce olejowej. Także pamiętajcie o tym. Podkładki miedziane, aluminiowe wymieniamy na nowe. Spójrzcie sobie, a tak wygląda olej i miska olejowa, w której w silniku, w którym ten olej właśnie był bardzo często przegrzany. To ten osad, który, no to oczywiście miska pójdzie do mycia, ale ten osad powstaje na skutek właśnie przegrzanego oleju. W silniku, który po takiej ekstremalnej jeździe nie zostaje wystudzony, w silniku, który na zimno też jest za bardzo wysilony, ten olej się też wtedy miejscowo przypala i osadza na tych poszczególnych elementach. No i oczywiście wytraca ten film olejowy, który jest szalenie istotny właśnie dla smarowania silnika. Tutaj ta warstwa adaptacyjna, ta warstwa miedziana jest bardzo cieniutka. Tego nawet gołym okiem nie zobaczylibyśmy, jeżeli ona się tam ułoży i jak ona się ułoży. Ona to nie jest, żebyście nie myśleli, że ta miedź gdzieś tam ma bokami wyjść. No ale to właśnie po to jest miedziowana panewka, żeby ona się ułożyła. Stąd też wzięło się właśnie powiedzenie w mechanice, że w momencie, kiedy tam coś wymieniacie na nowe części, to mówi się, że się ułoży. Z mojej strony to by było chyba tyle w temacie panewek w BMW M5 E60 V10. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące silników samochodów, to oczywiście piszcie w komentarzach. A jeżeli chcecie więcej takich filmów, to oczywiście koniecznie musicie subskrybować mój kanał. Trzymajcie się, do zobaczenia.